Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dziś przyjrzymy się sprawie Beaty Klimek z zupełnie innej strony. Rzekomej pomocy jasnowidzów. Minęło ponad jedenaście miesięcy od zaginięcia, od siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego do dziś i tam, gdzie kończą się fakty, często zaczynają się opowieści o wizjach, znakach i połączeniach. To nie będzie odcinek o wydawaniu wyroków ani rozstrzyganiu winy. To analiza zjawiska. Dlaczego ludzie sięgają po takie wsparcie? Jakie mechanizmy psychologiczne sprawiają, że ogólne stwierdzenia brzmią trafnie? Co naprawdę może pomagać, a co realnie szkodzi rodzinie i samemu śledztwu? Z szacunku dla bliskich pani Beaty nie będziemy promować żadnych nazwisk tych pseudojasnowidzów, ani odtwarzać materiałów, które utrwalają nieweryfikowalne twierdzenia. Skupimy się na konkretnych kryteriach oceny wiarygodności, czerwonych flagach i na tym, jak odpowiedzialnie działać, gdy chcemy pomóc. W dalszej części pokażę również case, który w mojej ocenie przekracza granice przyzwoitości oraz wyjaśnię, dlaczego takie treści ranią bliskich i jak wpływają na bieg sprawy. Najważniejsze, Beata i jej rodzina są w centrum. Fakty ponad wizję, wsparcie ponad sensację. Zaczynamy, kochani. Zastanówmy się, dlaczego ludzie sięgają po pomoc jasnowidzów. Kiedy znika bliska osoba, świat rozpada się na dwie części. W pierwszej są twarde fakty, godziny, miejsca, monitoring, logi, nazwiska. W drugiej cisza, długie noce i pytania bez odpowiedzi. To właśnie w tej ciszy pojawia się pokusa, by zaufać komuś, kto obieca skrót, wizję, znak, połączenie. I nie chodzi tu o łatwowierność, chodzi o ból, który szuka ujścia. Gdy śledztwo nie przynosi przełomu, każdy krok wydaje się ważny, umysł robi to, do czego został stworzony, szuka wzorca. Lepiej mieć jakąś narrację, nawet wątłą, niż pustkę. I wtedy ktoś mówi: widzę wodę, widzę las, ktoś bliski. Te słowa są jak klucz do sejfu. My wkładamy do środka wszystkie szczegóły, które pasują. Pobliski staw, znany zagajnik, osobę z rodziny. To nie wizja staje się precyzyjna, to nasze skojarzenia robią z ogólnego zdania Trafienie. Efekt Barnuma, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Dlaczego ogólnik brzmi dokładnie od nas? To mechanizm, dzięki któremu bardzo ogólne komunikaty wydają się osobiste i celne. Widzę wodę, w promieniu kilku kilometrów zawsze jest jakaś woda. Czuję las, niemal wszędzie znajdzie się jakiś zagajnik. Ktoś bliski coś ukrywa, w każdej rodzinie jest jakiś sekret. Im więcej emocji, tym mniej krytycznego filtra. Nasz mózg łączy kropki, nawet jeśli kropki są przypadkowe. Błąd potwierdzenia. Pamiętamy trafienia, zapominamy pudła. Jeśli ktoś kiedyś powiedział coś, co brzmiało zgodnie z intuicją rodziny, to właśnie to zapamiętamy. Dziesięć chybionych wskazówek szybko znika w pamięci. Jedno, a może zostaje. Tak działa algorytm w nas samych. Polubienia dla potwierdzeń, wyciszenie dla kontrargumentów. Iluzja kontroli, ulga z czynności, a nie z efektu. Kiedy czujemy, że nic nie możemy zrobić, każdy ruch przynosi ulgę, każdy telefon do kogoś, kto widzi więcej, wiadomość na live, donacja to czynność, która obiecuje wpływ, ale ulga czynności nie zawsze przekłada się na postęp w sprawie i to trzeba umieć odróżnić. Heurystyka dostępności. Prawda przez powtórzenie. Im częściej słyszymy jakąś tezę, tym bardziej wydaje się prawdopodobna. Jeśli platforma podsuwa nam kolejne materiały o wizjach, nasza ocena prawdopodobieństwa rośnie, chociaż nie przybywa dowodów. To tylko echo. Potrzeba domknięcia. Chcę wiedzieć cokolwiek, byle już. Niepewność jest ciężarem. Po tygodniach i miesiącach rośnie potrzeba domknięcia historii. Tu właśnie rodzi się ryzyko. Emocja udaje dowód. Opowieść wydaje się lepsza niż cisza, nawet jeśli opowieść jest zwykłą fantazją. Sunk cost, czyli zainwestowaliśmy tyle energii. Gdy rodzina, wolontariusze, widzowie spędzili setki godzin na tropach z internetu, pojawia się naturalny odruch. Skoro już tyle zrobiliśmy w tym kierunku, idźmy dalej. To nie znaczy, że trop jest słuszny, to znaczy, że nasza inwestycja pcha nas, by nie zrezygnować. Kolejna wizja, kolejny trop dostaje fory. Mapa bólu. Co czuje rodzina? Bezsilność. Nikt nam nie mówi, co dalej. Presja czasu. Jeśli jest cień szansy, musimy ją wykorzystać teraz. Presja otoczenia. Spróbujcie wszystkiego. Nadzieja jako paliwo. Każda obietnica, nawet wątła, daje na chwilę oddech. To zrozumiałe i właśnie dlatego wizje są tak kuszące. Ale zrozumienie emocji nie zwalnia nas z obowiązku odróżnienia nadziei od dowodu. Kiedy wiara daje siłę, a kiedy zaczyna szkodzić?
Daje siłę, gdy motywuje do działań opartych na faktach, sprawdzania monitoringu, rozmów ze świadkami, porządkowania osi czasu. Szkodzi, gdy zabiera metodę, prowadzi w krzaki, zabiera ludzi, czas i wiarę w narzędzia, które naprawdę działają. Co mówi praktyka i zdrowy rozsądek? W każdej głośnej sprawie pojawiają się sygnały od obywateli. To normalne i potrzebne, ale nie każdy sygnał staje się tropem, a nie każdy trop staje się dowodem. Jak wygląda obieg informacji w praktyce? Sygnał. Wiadomość od widza, post, e-mail, telefon na infolinię, komentarz pod materiałem. Selekcja. Czy zawiera konkret, czas, miejsce, osoba, obiekt, numer, kamera, rejestracja, cokolwiek. Weryfikacja. Czy da się to sprawdzić w niezależnym źródle? C C T V, logi, bilingi, świadek, nazwisko. Priorytetyzacja. Jeśli jest dwadzieścia sygnałów, pierwszeństwo mają te z najwyższą szansą falsyfikacji, czyli takie, które można szybko potwierdzić bądź wykluczyć. Wizja, przeczucie, głos z zaświatów nie przechodzi tej ścieżki. Można być czyjąś wiarą, ale nie jest materiałem dowodowym. Co zwykle przechodzi próg weryfikalności? Czas i miejsce, na przykład przystanek X kamera numer cztery, cechy obiektywne, kurtka z odblaskiem, plecak z naszywką, pies konkretnej rasy, nośniki danych, zapis z monitoringu, log karty płatniczej, historia połączeń, dane lokalizacyjne urządzeń, świadek do kontaktu, imię i nazwisko konkretnej osoby, numer telefonu, gotowość do złożenia zeznań, co nie wnosi wartości operacyjnej. Czuję wodę, las, górę, zbyt ogólne. Wiem, ale nie mogę powiedzieć, bo tajemnica, niesprawdzalne. Powiedziano mi we śnie, brak ścieżki weryfikacji. Współpracuję z instytucją, tu na przykład Archiwum X. To tylko deklaracja bez pokrycia. Przyjrzyjmy się teraz następnej sprawie. Koszt alternatywny, najcenniejsza waluta śledztwa. Każda godzina wolontariusza, funkcjonariusza, rodziny coś kosztuje uwagę, energię, czas. Jeśli kierujemy ludzi do trzech stawów, bo padło hasło o wodzie, to w tym samym czasie nie sprawdzamy linii autobusowej, nie rozmawiamy ze świadkiem, nie ściągamy nagrania z kamery, która kasuje materiał na przykład po siedemdziesięciu dwóch godzinach. Dlatego strategia ponad wszystko, działania idą tam, gdzie istnieje dowód lub możliwość jego pozyskania. Mapa dowodów, czyli co realnie pomaga.
C C T V, znaki szczególne, wektory ruchu, ostatnie pewne miejsca, logi połączeń, B T S-y, analityka urządzeń, transakcje, czas, miejsce, terminal, potwierdzone obecności. Świadkowie, krótko i konkretnie, bez narracji, tylko fakty. Teren, poszukiwania sektorowe z raportem, co sprawdzono, kiedy, jakim składem. To nie jest poradnik prawny, to higiena myślenia. Im więcej konkretu, tym bliżej jesteśmy faktów. Teraz opowiem o czerwonych flagach. Nie chodzi o to, by kogoś wyśmiewać. Chodzi o to, by chronić czas, uwagę, rodziny. Oto lista sygnałów ostrzegawczych i praktyczne alternatywy. Przyjrzyjmy się tym czerwonym flagom. Zapłać, a powiem więcej. Monetyzacja wizji. Współpracuję z służbą, instytucją. Bez dowodów, bez nazwisk, bez potwierdzeń. Zero konkretu, brak godziny, miejsca, osoby do kontaktu, mapy, punktu odniesienia. Powtórki z internetu. Wizja streszcza to, co od tygodni krąży publicznie. Presja i tajemnica. Nie powiem więcej dziś, powiem kiedyś, bo na razie musi milczeć dla dobra śledztwa. Odwracanie winy. Nie wyszło, bo nie wierzyliście mi. Czerwone flagi w zachowaniu. No, przyjrzyjmy się temu. Łączenie narracji z prośbami o donaty, naklejki w tym samym wątku, używanie wizerunku osoby zaginionej do budowania mocy przekazu, publiczne wskazywanie winnych bez weryfikowalnych danych. Hmm, ciekawe, prawda? Przejdźmy teraz do kolejnej sprawy, która mnie moralnie bardzo boli. Głosy w komputerze, dlaczego to rani i jest niemoralne. Kochani, przechodzimy teraz bezpośrednio do sprawy Beaty Klimek i do zjawiska, które w mojej ocenie przekracza granice przyzwoitości. Mówię o pseudojasnowidzu, który nigdy nie był proszony ani przez bliskich, ani jak wynika z publicznych informacji przez służby o żadne wizje czy głosy Beaty, a mimo to publikuje nagrania i zbiera donaty na krzywdzie Beaty. W sieci pojawiają się materiały, w których ktoś odtwarza rzekomy głos Beaty. Tym ktośem wiemy, kto jest, tak? Głos Beaty z komputera, podając tezy, kto ma być odpowiedzialny i gdzie rzekomo się znajduje. Powiedzmy to wprost, to są twierdzenia nieweryfikowalne i to ważniejsze, to realnie boli. Dlaczego to jest bolesne dla rodziny? Po pierwsze, retraumatyzacja dla dzieci, siostry i bliskich. Każdy taki materiał to ponowne otwarcie rany. Głos, który udaje Beatę, może wywołać fizyczny ból, bezsenność, lęk, poczucie winy, gniew. To nie jest content, to czyjeś życie.
Po drugie, zamęt w żałobie. Żałoba potrzebuje faktów i ciszy, nie sensacji. Głos z komputera rozchwiewają proces żegnania i utrudniają domykanie pytań, które i tak są nie do zniesienia. Wtórne zranienie, publiczne wizje, insynuacje, kto jest sprawcą bez dowodów, uderzają nie tylko we wskazane osoby, ale i w pamięć o Beacie. To pogrąża rodzinę w kolejnej fali komentarzy i presji. Fałszywa nadzieja. Każde słowo, że Beata mówi, tworzy fałszywe punkty oparcia. Bliscy próbują je weryfikować, tracą czas i siły, a na końcu zostają z jeszcze większym bólem. Stygmatyzacja i hejt. Po takich przekazach często rusza lawina, wyroki w komentarzach, wskazywanie winnych, lincz w sieci. Rodzina musi to czytać. To nieludzkie. Dlaczego to jest niemoralne? Hm. Monetyzacja cudzego cierpienia. Łączenie narracji o głosie Beaty z prośbami o donaty, naklejki et cetera to w mojej ocenie żerowanie na bólu. To krzywdzi rodzinę, zawłaszcza pamięć o osobie zaginionej, udawanie dowodów. W sprawach o takiej wadze liczą się fakty, nagrania, logi, świadkowie, konkret. Głos z komputera nie spełnia żadnego standardu weryfikacji. Publiczne sugerowanie kto i gdzie bez dowodów to nieodpowiedzialność. Etyka i odpowiedzialność twórcy. Twórca ma wpływ. Wie, że materiał pójdzie w eter, że zobaczą go bliscy i tysiące widzów. Świadome granie takimi treściami to mówienie łagodnie. Złamanie elementarnego kodeksu empatii i odpowiedzialności. Na moim kanale nie padną nazwy tych kanałów i nie usłyszycie tych nagrań. Nie będę napędzać zasięgów takim praktykom i takim osobom. To nie jest porada prawna. Mówię o zasadach. Jeżeli ktoś dla korzyści majątkowej wprowadza odbiorców w błąd co do faktów, może to co do zasady podpadać pod przepisy o oszustwie. Naruszane mogą być też dobra osobiste, w tym pamięć o osobie zaginionej. W tym przypadku decydują konkretne okoliczności i dowody. Teraz Wam powiem, co robić, kiedy widzicie takie treści. Po pierwsze, nie udostępniaj, nie karm algorytmu. Zgłoś w serwisie jako wprowadzanie w błąd, nękanie, jeśli dotyczy rodziny. Nie płać, nie płać za dostęp do fałszywych wizji, fałszywych dowodów, fałszywych materiałów.
Jeśli uważasz, że materiał krzywdzi rodzinę, zrób zrzut ekranu, zapisz link i datę, poinformuj bliskich lub pełnomocników bez publicznego rozkręcania dramy. Skieruj energię w sprawdzalne działania, monitoring, świadkowie, uporządkowana oś czasu. Jedno zdanie, które chcę, żeby zostało. Fakty ponad głosy, wsparcie ponad sensacje. Beata to czyjeś dziecko, siostra, mama, przyjaciółka. Zasługuje na pamięć opartą na prawdzie, a jej bliscy na spokój i szacunek. Jeszcze chwilę omówimy inne skutki takich materiałów jak głosy z komputera. Psychologiczne, żałoba powikłana i wtórna trauma. Żałoba powikłana. Gdy bliscy natrafiają na nagrania głosu przypisywane Beacie, proces żałoby może się zaburzyć. Zamiast stopniowego domykania historii pojawia się fałszywa nadzieja. Może to naprawdę ona mówi, albo niekończące się ruminacje. Co jeśli zignorowaliśmy ważny sygnał? Taka karuzela myśli utrudnia sen, wyczerpuje i wzmaga poczucie winy. Zamiast wracać do codzienności, rodzina jest wciągana w kolejne odsłony sensacji. Wtórna trauma. Każde odtworzenie głosu z komputera może działać jak bodziec przypominający. Znów pojawia się lęk, napięcie fizyczne, objawy stresu. Do tego dochodzi wtórna wiktymizacja fali komentarzy, insynuacji i wyroków. W sieci towarzyszy wstyd, złość i bezradność. Bliscy czują, że nie mają kontroli ani nad tym, co krąży w internecie, ani nad własnym spokojem. Skutek społeczny. Głośne wizje rozlewają się poza rodzinę. Znajomi, sąsiedzi, nawet dzieci w szkole mogą słyszeć fragmenty nagrań lub komentarzy. Zwiększa to izolację, unikanie kontaktów i zamyka ludzi w bólu. Dlatego proszę, nie, nie odtwarzajmy, nie udostępniajmy, zgłaszajmy. Szacunek dla żałoby to nie cisza o sprawie, to rezygnacja z treści, które udają dowody i ranią. To opis mechanizmów psychologicznych, nie diagnoza. Brak potwierdzenia śmierci. Dlaczego to ma znaczenie? W tej chwili nie ma oficjalnego potwierdzenia śmierci Beaty, ani dowodu, który by to rozstrzygał. Oznacza to, że w świetle faktów Beata jest osobą zaginioną. W takiej sytuacji materiały o głosach z zaświatów z góry narzucają narrację o jej śmierci, choć nie ma na to podstaw. To może odbierać rodzinie prawo do nadziei na odnalezienie Beaty żywej i kierować uwagę opinii publicznej z poszukiwań w stronę symbolicznego pożegnania. To niemoralne z dwóch powodów. Po pierwsze, podmienia rzeczywistość. Zamiast komunikatu szukamy osoby zaginionej, pojawia się opowieść o kontakcie z zaświatami, która zamyka myślenie o dalszych realnych działaniach. Po drugie, Gdy taka opowieść łączy się z monetyzacją, donejki, naklejki et cetera, staje się żerowaniem na nadziei. Dopóki nie ma jednoznacznych dowodów, odpowiedzialna narracja brzmi: szukamy, weryfikujemy fakty, nie przekreślamy żadnej realistycznej możliwości. Przechodzimy do kolejnej części mojego podcastu. Brak dowodów na rozmowy z duchami. Do dziś nie istnieją wiarygodne, zweryfikowane naukowo dowody na to, że komukolwiek i kiedykolwiek udało się nagrać rozmowę z duchem. Popularne dowody w rodzaju tak zwanych Electronic Voice Phenomena są najczęściej tłumaczone pareidolią, szumem, artefaktami sprzętu i autosugestią. Nie zostały potwierdzone w kontrolowanych, powtarzalnych warunkach. Dlatego każda publiczna narracja oparta na takich nagraniach to opowieść bez podstaw empirycznych, a w kontekście Beaty Klimek dodatkowo krzywdząca dla jej bliskich, bo podszywa się pod dowód, którego po prostu nie ma. Teraz powiedzmy sobie, co tak naprawdę pomaga. Jeśli naprawdę chcemy pomóc Beacie i jej rodzinie, zamieniajmy energię w fakty. Gdzie kierować uwagę? Monitoring. Ustal potencjalną trasę, spisz konkretne kamery, sklep, przystanek, skrzyżowanie, zakres godzin. Świadkowie, krótkie rzeczowe opisy, kiedy, gdzie, co było widoczne, kontakt do osoby, dane obiektywne, potwierdzone godziny, rachunki, rozkłady jazdy, logi, rzeczy, które można zweryfikować, jak zgłaszać sygnały. Maksimum konkretu, data, godzina, miejsce, opis. Załączniki, zrzut ekranu, mapka, numer kamery, numer linii biletu. Kanał oficjalny. Zgłoszenie do właściwych służb, koordynatorów poszukiwań, nie w komentarzu pod filmem. Wolontariat mądrze. Dołącz do zorganizowanych grup, pracuj w sektorach, raportuj, co sprawdzono, kiedy, jakim składem. Nie dubluj działań, zanim ruszysz, sprawdź plan, listę już przeszukanych obszarów, higiena informacyjna. Nie udostępniaj głosów i wizji przekazów, to nie są dowody. Zgłaszaj materiały wprowadzające w błąd, naruszające dobra osobiste. Nie płać za dostęp do wizji, wspieraj realne działania, logistykę, paliwo, druk plakatów. Zanim coś zrobisz, po pierwsze, czy da się to sprawdzić? Po drugie, czy to wnosi coś nowego? Po trzecie, jaki jest koszt alternatywny? Po czwarte, czy ktoś na tym zarabia? Po piąte, czy to pomaga rodzinie, czy tylko podnosi emocje? Zastanów się, zanim wpłacisz. Zadaj sobie te kilka pytań. Dobrze, kochani. Fakty ponad narrację. Każda godzina i każda para rąk liczą się tam, gdzie może powstać dowód.
Beata to nie content, to córka, siostra, mama, przyjaciółka. Każde widzenie, każdy głos z komputera to granie na cudzym bólu i dopóki nie ma potwierdzenia jej śmierci, nikt nie ma prawa odbierać rodzinie nadziei opowieściami, które udają fakty. Dlatego proszę Was wprost, nie wspierajmy twórców, którzy monetyzują cierpienie. Nie dawajmy im czasu, uwagi ani pieniędzy. Co można zrobić natomiast? Nie oglądaj i nie udostępniaj i nie płać za wizje i głosy. Zgłaszaj materiały wprowadzające w błąd lub raniące rodzinę. Wspieraj fakty, monitoring, świadkowie, logistyczna pomoc, rzetelne informacje. To jest nasz wybór. Karmić algorytm sensacją albo pomagać rodzinie czynem. Wybieram to drugie. Jeśli jesteś ze mną, zostaw komentarz, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten odcinek tam, gdzie może zrobić realne dobro. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Dziękuję za Waszą uważność, empatię i każdy mądry komentarz. To dzięki Wam ten kanał ma sens. Jeśli chcecie realnie wspierać bliskich Beaty, pamiętajcie: fakty ponad sensacje. Wasza obecność, kultura w dyskusji i udostępnienie tego odcinka naprawdę mogą zrobić różnicę. Do zobaczenia. Kliknijcie łapkę i włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka. Dzięki i trzymajcie się ciepło. Pa!